Znalazłem to miejsce przypadkiem. Nie znam historii tego miejsca, bo tak jak mówię, przejazdem zobaczyłem. Jest to przy drodze, dość w miarę ruchliwej, o dziwo. Wchodzimy przez główną bramę. Widać, tutaj wjeżdżały auta. To jest waga z wodą w środku. Wjeżdżały tu auta ciężarowe. Jest wejście. O! To waga pojazdów samochodowych. Ciekawe, czy jeszcze działa w miarę. Nie, to już pordzewiało. No dobra. Nic nie jedzie. Można iść dalej. Idziemy na główną drogę. Idziemy. Skoro to ferma, to tutaj wiele zwierząt było. Dlatego są takie zagrody. Sarenka. Kurde. Wszystko tak szczelnie pozamykane. Chcąc, nie chcąc. Trzeba będzie wejść jakoś. Tu zwierzątka były. Wielkie na wodę. No to jeszcze czuć.
Cokolwiek takiego tu jest. Było. Były zwierzątka i krówki. No to już trochę nie istnieje. Ale nie wiem ile. Tu chyba były jakieś świnki. Na krowy to trochę za dużo. Za małe. Tu kurki były. Radio jest. To dużo tego zwierząt było. Kury, świnki. Tam pewnie krowy na początku. Duża hodowla. Znaczy, no nie wiem, nie znam się na tym. Ale wygląda bardzo jakby było dużo. No proszę. Idziemy dalej. Jeszcze do kolejnego. Tu chyba trzymali siano i całą resztę przyrządów do opieki nad zwierzętami. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jest tu sporo takich rzeczy bardzo blisko tego miejsca, gdzie hodowali zwierzątka. Tu wóz strażacki, kabel zwiedzający. Dobra. Pozbieram pieniądze i będę bogaty. O, jaki wóz strażacki.
Krzesło. Biurowe. Wózki, szafka. Radio kolejne. Patrzcie, jaki obraz. Kufel na szczęście. Gdyby to nie był urbex, to bym zabrał do siostrze. <laughs> Kolejny kufel. Wymyć go kilka razy i byłby dobry do użytku. Patrzcie. Trochę świątobliwości. Tak. Szkoda takich rzeczy. Są naprawdę ładne obrazy. Świnka skarbonka. Strasznie dużą roślinkę, która jeszcze żyje. Cała w pajęczynach, ale żyje. Bombki na święta. Kurczę. Trochę tego jest. Prysznic z hydromasażem i z lustrem. Idziemy dalej. Nie, dalej nie pójdziemy. Wracamy się. Może wyjdziemy sobie tędy. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, czy tam przejdę. Jak to trochę za małe. Ja się nie będę przeciskał. Zobaczymy. Ała.
Mogłem wziąć stare spodnie. Jakieś. Ale nie. Trzeba jest poszarżować z nowymi spodniami. To był kolejny budynek. Jest. Tam jest wyjazd chyba. Nowy, znaczy kolejny. Bo jest tam był wjazd, była budka, a tu jest wyjazd, bo tylko brama jest. Nie widziałem żadnej budki. Trochę przeszliśmy. Wróciliśmy do pierwszego miejsca, bo tam cały budynek jest, że tak powiem, zaminowany. Nie ma jak tam się dostać, ale to mnie nurtuje. I staram się tu jakoś wejść. O. I hu, hu. Tędy nie. Od frontu to przez okno było. Tutaj też przez okno mogę. Ale chcę jakieś takie normalne wejście. I może być o to ciężko. Bo nie chce mi się skakać przez okno tak jak wtedy i później wchodzi, bo nie wiem, co jest po drugiej stronie. A tu? O! Jeśli przesunę ten kamień, powinien mieć możliwość, żeby wejść. I pięknie. Ale to jest, kurwa, sam magazyn. Chciałem być jak cywilizowany człowiek, ale nie mogę. Więc, jak to mówią, albo rura przez okno, albo rura tędy, ale mało wydaje się bezpieczne. A tu przez okno. Jak tam wygląda to? Czy warto? Później wchodzić tak samo. Tu może być bezpieczniej. Ale co no, kilka rowerów. Karimata. Ale są pomieszczenia. Tu może coś więcej być. Dobra. Ups, nie udało się. To jest za małe okienko dla mnie. Zobaczymy później, jak będę bał się, będę miał problem z wyjściem pewnie, ale no co zrobię. Chociaż Dużo hałasu. Bardzo dużo rowerów. Nie ma za bardzo jak chodzić. To była łazienka. O. Siodlarnia. Latarnia za kotłownią. To na pewno były łazienki. Tak. To były łazienki. Kolejne obrazy. To jeszcze mogę tutaj taką fotę cyknąć. I cyk. Możemy stąd uciekać, spadać, wychodzić. Wiecie, jak się mówi, tędy czy tędy? To jest pytanie. Może będzie łatwiej. Co wątpię? Się udało. I skończyliśmy na teraz. Na dzisiaj. Zwiedziliśmy farmę.
Fermę. Nie farmę. Fermę. Nie wiem, czym się różni ferma od farmy, ale tak, zwiedziliśmy fermę. Miło było. Oby teraz przypały tylko sobie nie zrobić. I kończymy. Ciao!